Co jest to najlepszym prezentem dla motocyklisty? Oczywiście wszystko zależy od tego, kogo chcemy obdarować, co ten ktoś lubi, jakim motocyklem jeździ, jaki jest nasz stopień zażyłości. Dziś postaram się pokazać kilka praktycznych pomysłów na prezenty na każdą kieszeń. Ja jestem Kasia, witam na kanale Tylko Jazda. Postaram się pomóc sprawić komuś radość. Jeśli nie masz pomysłu na prezent i boisz się, że wybierzesz coś nietrafionego, rozważ zakup karty podarunkowej. W sklepie internetowym mototour.com.pl możesz wybrać kartę podarunkową o wartości 100, 200 zł, a nawet 1000, 2000 zł. Wybór zależy od Ciebie. Dzięki takiej karcie obdarowana przez Ciebie osoba kupi sobie to, co naprawdę chce, a Ty jej w tym pomożesz. Jeśli jednak chcesz wybrać coś konkretnego z rzeczy, które zawsze się przydadzą, chemia motocyklowa. Możesz zdecydować się na środek do czyszczenia, pielęgnacji motocykla, odzieży, kasku. Takich środków nigdy za dużo. W sklepie mototour.com.pl znajdziesz chemię motocyklową różnych marek, a także usługę ozonowania. Coś takiego doceni każdy motocyklista, zwłaszcza tuż po sezonie motocyklowym. Ozonowanie to najbardziej skuteczna i naturalna metoda dezynfekcji, za pomocą której z kasku i odzieży można pozbyć się bakterii, roztoczy i zapachów. A jak to działa w naszym sklepie? Po zakupie usługi ozonowania wybrana osoba przesyła do nas komplet odzieży, czy też kask, rękawice, w zależności od wybranego wariantu. My ozonujemy i odsyłamy odświeżone rzeczy. Świeże rzeczy będą czekały na kolejne trasy motocyklowe. Z praktycznych prezentów warto rozważyć też zakup multitoola lub zestawu naprawczego, który może przydać się w trasie motocyklowej. Praktycznym pomysłem jest też pokrowiec na motocykl, który zakładamy przede wszystkim po to, żeby motocykl nie kurzył się, ale też po to, żeby nie przyciągał aż tak, nie przyciągał spojrzenia. Tylko zwróć uwagę na materiał, czy jest przeznaczony do motocykli stojących w garażu czy na zewnątrz, ponieważ nie wszystkie pokrowce są wodoodporne. Jeśli mowa o deszczu, większość motocyklistów prędzej czy później decyduje się na zakup kompletu przeciwdeszczowego. Nie ma nic przyjemnego w przemoknięciu podczas jazdy, więc możesz pomóc w uniknięciu tego. Osobiście polecam wybranie kurtki fluo, co zwiększy widoczność motocyklisty w gorszych warunkach pogodowych, i czarnych spodni. Spodnie w mniejszym stopniu widać podczas jazdy, a jednak bardzo łatwo brudzą się podczas jazdy w deszczu. Dobrym pomysłem na prezent są również stopery do uszu, które niwelują szumy podczas jazdy. To doceniają motocykliści zarówno podczas jazdy torowej, jak i dłuższych tras, kiedy zależy na jak największym komforcie. Poza tym znajdą też zastosowanie podczas innych aktywności, jak na przykład wyjście na koncert. Dla niektórych jest to nieodłączny element bezpiecznego wyjścia.
Chcesz zadbać o komfort termalny bliskiej Ci osoby? Bielizna termoaktywna to bardzo dobry wybór. Komfort termalny to jedno, ale i higiena, wygoda w zakładaniu odzieży motocyklowej, jest wiele zalet termo, które doceniają motocykliści. Na ciepłe dni warto wybrać bieliznę dobrze odprowadzającą wilgoć. Na chłodne taką, która pomoże utrzymać ciepło ciała. Na kanale Tylko Jazda znajdziesz filmy, w których doradzam, którą bieliznę warto wybrać w zależności od potrzeb i czym różnią się poszczególne modele. Jeśli masz dodatkowe pytania, doradcy sklepu mototour.com.pl pomogą w podjęciu decyzji. Zapraszam do kontaktu. Jeśli już jesteśmy w temacie komfortu termalnego, dla mnie, jak i dla wielu innych motocyklistów, świetnym, nazwijmy to gadżetem, są podgrzewane bezrękawniki i kamizelki chłodzące. W zależności od potrzeb pod kurtkę zakłada się albo jedno, albo drugie. A jak to działa? Podgrzewany bezrękawnik wymaga powerbanka, dzięki któremu po włączeniu zasilania podgrzewają się panele umieszczone z przodu i z tyłu bezrękawnika. Są 3 stopnie regulacji ciepła, co daje przyjemne uczucie ciepła podczas jazdy, ale i na przykład podczas długich zimowych spacerów. Chętnie wybierana przez klientów kamizelka chłodząca wymaga tylko zanurzenia w zimnej wodzie, co można zrobić nawet na stacji benzynowej podczas postoju. Trzeba wycisnąć nadmiar wody, założyć kamizelkę, na to kurtkę i od razu czuje się różnicę. W tym sezonie nie brakowało upalnych dni. Sama często korzystałam z tej kamizelki, więc czystym sumieniem mogę polecić ją na prezent. Jadąc w trasę motocyklową, jako motocykliści zabieramy z sobą mniej lub więcej rzeczy, w zależności oczywiście od potrzeb, od trasy i od możliwości. Dobrym prezentem może być torba na udo, plecak lub torba na bak motocykla. To może być koszt rzędu kilkudziesięciu złotych, a nawet kilkuset. Na szczęście jest to duży wybór, więc śmiało, sprawdź, co może sprawdzić się najlepiej. Jak dotrzeć do celu, jeśli nie ma się pod ręką nawigacji? Nawigacja motocyklowa to również bardzo dobry pomysł na prezent, z tym, że może już wymagać nieco większego budżetu. Chociaż na rynku jest już duży wybór nawigacji w różnych cenach, w zależności od marki i dostępnych funkcji. Coraz większą popularnością cieszą się nawigacje Beeline, ale wciąż bardzo często kupowane są Garminy. A jeśli nie typowa nawigacja, to może uchwyt na telefon. Dla wielu motocyklistów to właśnie telefon jest nawigacją, bo można korzystać z popularnych programów nawigacyjnych albo Google Maps. Najbardziej popularne na rynku są uchwyty marki Quadlock, SP Connect czy RAM. Dostępne są uchwyty montowane na kierownicy, na lusterku, w sztycy widelca motocyklowego, gdzie tylko potrzeba. Jeśli nie wiesz, co wybrać, wejdź na mototour.com.pl i skorzystaj z konfiguratora. Wskaż, do jakiego telefonu potrzebujesz etui i przejrzyj dostępne opcje.
A jeśli wiesz, że osoba, którą chcesz obdarować, ma już uchwyt na telefon, na przykład marki Quadlock, może jeszcze przydałby mu się uchwyt do samochodu albo na rower. Producent ma w ofercie również takie. Wtedy nie potrzebujesz kupować etui, tylko uchwyt, który będzie już kompatybilny. Przed chwilą byliśmy w temacie elektroniki. Wrócę do niego jeszcze na chwilę po to, żeby wspomnieć o interkomie. Interkomy Cardo są dostępne w bardzo szerokim przedziale cenowym. Poszczególne modele oczywiście różnią się pomiędzy sobą, więc warto przejrzeć dostępne opcje i zastanowić się, jakie parametry będą ważne dla motocyklisty. To dobry prezent zarówno dla prowadzącego, jak i dla plecaczka. Jakie są zalety korzystania z interkomu? Przede wszystkim możliwość komunikowania się, rozmawianie przez telefon, słuchanie muzyki czy słuchanie komend głosowych nawigacji. Szczerze mówiąc, odkąd ja zaczęłam jeździć z interkomem, nie wyobrażam sobie jazdy bez niego. Jak widzisz, jest w czym wybierać. Przemyślane prezenty dają najwięcej radości. Przez podarunek możemy przekazać, że zależy nam na tej drugiej osobie i słuchając jej wiemy, czego może potrzebować. Daj znać, co dla Ciebie jest najlepszym prezentem motocyklowym. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Lewa w górę, cześć!